PEGI 3.
From the first frame to the dying embers, it's football everywhere.
Proszę Państwa, w grze o najważniejsze trofeum w świecie piłki nożnej zostały tylko 4 drużyny. Dwie z nich zobaczycie już niebawem w naszej transmisji. Nie wyłączajcie odbiorników. Szanowni Państwo, zapraszamy na murawę Lusail Stadium. Kibice wypełniają trybuny. Tego meczu nie można przegapić. Przy mikrofonach jak zwykle meldują się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy na wielkie półfinałowe emocje. Dziś poznamy jednego z finalistów tych mistrzostw. Reprezentacja Polski zmierzy się z Belgią.
Półfinał to nie jest zdecydowanie spotkanie towarzyskie. Tu nikt nie będzie się bawił w subtelności, nikt nie odstawi nogi. Oba zespoły będą gryźć trawę, byle tylko wykazać swoją wyższość. Przed nami wspaniałe widowisko.
Oto wyjściowa jedenastka biało-czerwonych. Wojciech Szczęsny w bramce, Piotr Zieliński oraz Grzegorz Krychowiak zagrają na skrzydłach. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski. Czerwone Diabły od dawna zachwycały grą, co niekoniecznie znajdowało przełożenie na wyniki na turniejach. Sprawiło natomiast, że relatywnie mała Belgia cieszy się sympatią kibiców na całym świecie.
Dodajmy, bo może nie każdy wie, że choć brąz w 2018 roku poprzedziły lata posuchy, to w rankingu FIFA reprezentacja Belgii już 3 lata wcześniej znalazła się na samym szczycie.
Widzimy teraz na ekranie jedenastkę reprezentacji Belgii. Między słupkami Thibaut Courtois, w obronie Jan Vertonghen wystąpi razem z Toby Alderweireldem, Kevin De Bruyne oraz Axel Witsel wystąpią na środku pomocy. W napadzie tej drużyny zobaczymy Romelu Lukaku, Grzegorz Krychowiak, Robert Lewandowski. Są coraz bliżej przeciwległej bramki, tu może być groźnie. Nie śpieszy się, może czymś zaskoczy. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. Wszyscy chyba zastanawiają się, z jakiej strony pokaże się dziś Lewandowski. Czy swoją grą poprowadzi drużynę do zwycięstwa?
Potrafi przytrzymać piłkę, a potem znaleźć moment, by podać ją w tempo i precyzyjnie. Ktoś o takich predyspozycjach jest niezastąpiony w konstruowaniu akcji ofensywnych i wzbudza... Zaraz, zaraz, z tego musi być gol.
Znakomita interwencja, to mogła być bramka! Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. Dobre teraz zachowanie w obronie. Wybijają to dośrodkowanie. Zieliński. Podanie do Okiasza. Nie, zbyt łatwo pozbywa się piłki. Szukają okazji, budują akcję, coraz bliżej podchodzą pod pole karne. Nieskuteczna próba utrzymania piłki. Uwaga, górna piłka, dobrze pomyślane. Traci piłkę po tym doskoku. Z piłką Robert Lewandowski. Lewandowski z piłką przy nodze. To zapowiedź kłopotów dla rywala. Z piłką teraz Krychowiak. Znów Krychowiak przy piłce. Glik. Polacy coraz bliżej bramki przeciwników. Uderza na bramkę. Nie ma. Obronił ten strzał.
Nie ma wrzutki w pole karne. Ale jak Państwo widzicie, skończyło się blokiem. Wejście po piłkę na piątkę z plusem. Alderweireld musi zachować spokój. Pierwsza połowa meczu na stadionie Lusail jest już za nami. Zaczynamy drugą połowę. Jak na razie mamy remis, ale obie drużyny zamierzają to wygrać. Myślę, że w drugiej połowie jeszcze bardziej podkręcą tempo. Okazja, jak marzenie! Zieliński! Tak, gol! Mamy otwarcie wyniku! Czyli nie będzie długotrwałych podchodów w tym półfinale. Teraz gra powinna się otworzyć.
Spójrzmy jeszcze raz na tę akcję bramkową. No właśnie, ta dwójka znalazła się na zupełnie czystej pozycji. No niebywałe. Gołym okiem widać, że niewiele można było zrobić przy takiej przewadze, może poza dopytaniem się, co w tym czasie robiła obrona.
Polacy na prowadzeniu. Czy utrzymają ten wynik? Lewandowski ma teraz piłkę. Ależ teraz pressing, groźnie. Niestety, zaprzepaszczona świetna okazja do strzelenia gola.
Sam na sam z bramkarzem wystarczyło odrobinę pokombinować, zamiast zamykać oczy i uderzać jak najmocniej.
No nie, tak nie można podawać. Z piłką Robert Lewandowski. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Bramka! Ale szybko wyprowadzony kolejny cios. Czy po czymś takim przeciwnik może się jeszcze pozbierać?
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka!
Na razie 2-0. Uwaga! Może strzelać! Ależ znakomicie teraz broni bramkarz! Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Krótko rozegrana piłka. Zieliński schodzi ze skrzydła, ale strzał zablokowany. I od razu naciskają Alderweirelda, nie może stracić. Proszę Państwa, umieszcza piłkę w siatce i daje drużynie już trzybramkowe prowadzenie.
Popatrzmy ponownie. Jeśli ktoś pozwala sobie zabrać piłkę niedaleko własnej bramki, to prosi się o kłopoty. I tak właśnie było w tym przypadku.
Po tym golu już 3-0. Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Gol! Umieścił piłkę w siatce!
Ależ to była bomba. Teraz wyraźnie widać na powtórkach, że poza precyzją ten strzał ewidentnie posiadał siłę. Dla pewności, jak mniemam. W każdym razie wyszło naprawdę spektakularnie.
A więc mamy 3-1. Bardzo dobre wejście wślizgiem, odbiór piłki. Romelu Lukaku. To musi być bramka! Jeszcze jest groźnie. Aj, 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 sytuację sam na sam trzeba wykorzystywać.
Ale należy strzelać przy takich okazjach z głową, a tutaj uderzenie było zdecydowanie na siłę.
Piłka wybita spod nóg rywala. Strata i muszą teraz uważać. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Nie ma! Ale nieźle postraszył tą bombą. I mamy zmianę w reprezentacji Belgii. Yannick Carrasco. 4 minuty doliczone do podstawowego czasu gry. Trochę tych przerw się nazbierało. Axel Witsel. Ale uwaga, jest pod presją. Romelu Lukaku. Koniec, proszę Państwa! Wielki moment w naszej piłkarskiej historii. Polska w finale!
Co tu dużo mówić, w pełni zasłużone wejście do finału z dwubramkową przewagą. To nie wzięło się z przypadku. Z każdym meczem coraz szerzej rozwijają skrzydła i aż strach pomyśleć, gdzie leży granica ich możliwości.
Robert Lewandowski zaliczył kolejny doskonały mecz, do jakich nas zresztą przyzwyczaił. W świetnej formie jest Polak.
Świetnie mu się dzisiaj ten mecz ułożył. Zdobył ważnego gola, pomagając drużynie wygrać. Oczywiście zapytany zapewni, że najważniejszy był dla niego wynik zespołu, ale nie ukrywajmy, ta bramka na pewno sprawiła...
Uderza na bramkę.